15 czerwca murawa bocznego boiska Stadionu Miejskiego imienia Andrzeja Biedrzyckiego zamieniła się w parkiet taneczny. Do zabawy i tańca uczestników wydarzenia porwali Karol Tomczak, Katarzyna Tomasiewicz oraz gość specjalny Dominik Rudnicki-Sipajło, tancerz najwyższej międzynarodowej klasy tanecznej S, znany z programów Taniec z Gwiazdami i Got to Dance. Energetyczne zajęcia zakończono wspólnym zdjęciem. 17 czerwca w Rukławkach dzieci i młodzież z gminy Biskupiec i gminy Kolno wzięły udział w festynie Bezpieczne Wakacje. Uczniowie mieli okazję obejrzeć m.in. pokazy ratownicze na wodzie, prezentację sprzętu strażackiego i pokaz posłuszeństwa policyjnego psa służbowego. Wszystkim mieszkańcom życzymy udanych i bezpiecznych wakacji. Biskupiecki Uniwersytet Trzeciego Wieku uroczyście zakończył pierwszy rok akademicki. Okazją do podsumowania tegorocznych dokonań i omówienia planów na kolejny rok było spotkanie w Biskupieckim Domu Kultury. Uroczystość była także okazją do podziękowania zarówno seniorom, jak i wykładowcom i wszystkim osobom wspierającym działania uniwersytetu. Kolejny rok akademicki seniorzy rozpoczną w październiku. 19 czerwca nad Dadajem odbył się 22. Piknik Seniora Powitanie lata pod tytułem Warmińskie Wiedźmuchy. Wszyscy zaproszeni goście mogli zobaczyć piękne występy i pokazy, a wyjątkowego klimatu wydarzeniu dodały niesamowite przebrania podopiecznych Domu Dziennego Pobytu Senior Wigor. 20 czerwca, czyli na dzień przed zakończeniem roku szkolnego, uczniowie niepublicznej szkoły podstawowej oraz szkół podstawowych nr 2 i 3 w Biskupcu zatańczyli uroczystego poloneza na Placu Wolności, tym samym żegnając się z podstawówką i rozpoczynając naukę w szkołach średnich. Miniona sobota była inauguracją wakacyjnych wydarzeń w gminie Biskupiec. Dzień pełen emocji i atrakcji rozpoczęli biegacze, biorący udział w biegu porannym należącym do cyklu Grand Prix Biskupca 2024. Na starcie stawiło się 107 zawodników i zawodniczek oczekujących na sygnał do startu.
3, 2, 1.
I powodzenia na trasie.
Trasa dzisiejsza liczy około 5 km, tam dokładnie chyba 4900. Prowadzi tutaj groblą, która dzieli nasze jezioro na dwie części. Skręcamy za groblą w stronę ogródków działkowych, następnie drogą serwisową, króciutki bardzo odcinek i wracamy później na ścieżkę rowerową, która prowadzi dookoła jeziora.
Pochmurne niebo i lekki wiatr okazały się być znakomitymi warunkami dla biegaczy, a niektórym udało się zrealizować zakładane przed startem cele.
Pogoda sprzyjająca, biegacze wyśmienici.
Czas piękny, poniżej 25 minut. Trasa ładna, pogoda tak jak widać.
Na poprzednim również byłam i zamierzam kontynuować cały cykl.
Zwycięzcą biegu został Przemysław Flaga, który ponownie powalczy o wygraną w całym cyklu Grand Prix Biskupca.
Moim priorytetem też będzie, żeby wygrać kolejny raz, a jak pokażę czas, to zobaczymy.
Tuż po biegu na Stadionie Miejskim w Biskupcu rozpoczął się szósty memoriał Andrzeja Biedrzyckiego. Turniej poświęcony upamiętnieniu wychowanka BKS Tęczy Biskupiec, będącego patronem biskupieckiego stadionu, po raz pierwszy zagościł w naszym mieście. Poprzednie edycje organizowano w Olsztynie.
Stadion od momentu, kiedy przeszedł ten kapitalny remont, otrzymał nazwę imienia Andrzeja Biedrzyckiego. Bardzo się cieszę, że rodzina wyraziła taką chęć i zgodę, żeby właśnie tutaj Andrzej był wymieniany w nazwie klubu. No i cieszy również to, że chłopcy, synowie, rodzina, przyjaciele Andrzeja, którzy od lat organizują ten turniej, zgodzili się, żeby on do Biskupca przyszedł, żeby trafił do Biskupca i żebyśmy mogli wspólnie tutaj się tym świętem cieszyć.
Tata urodził się w Biskupcu, praktycznie całą rodzinę mamy w Biskupcu. Stawiał tutaj pierwsze kroki w Tęczy Biskupiec, dorastał tutaj. No jest to taki właśnie ukłon w stronę Biskupca. Doceniamy ten gest, no i cieszymy się z tego bardzo.
Turniej podzielono na dwie kategorie: Open oraz Old Boys. Wśród startujących zespołów znalazły się drużyny z Mławy, Olsztyna, Dobrego Miasta i Biskupca. Nie zabrakło także przyjaciół i wychowanków Andrzeja Biedrzyckiego oraz drużyny Wielkich Serc.
Co roku jest duża frekwencja, mamy okazję oczywiście spotkać się, pobiegać, pocieszyć się piłką. Do tego wiadomo jest pierwiastek takiej rywalizacji.
Jest tych drużyn 14, czyli prawie 200 zawodników dzisiaj przyjechało do Biskupca. Także wielkie, wielkie święto. Mimo takiej różnej aury, to jednak piłka nożna zawsze wygrywa.
Czy Padałby grad, czy byłaby burza, czy cokolwiek innego, to jest nasz obowiązek, żeby dzisiaj tutaj przyjechać, a poza tym ogromna przyjemność, żeby tutaj się pobawić w tak istotnym memoriale pamięci Andrzeja Biedrzyckiego.
Na co dzień gramy i pomagamy, zbieramy pieniądze, żeby pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują w trudnej sytuacji życiowej, ale dzisiaj gramy i pamiętamy oraz szanujemy tych, którzy budowali sportową tożsamość naszego regionu. Andrzej Biedrzycki taką postacią bez wątpienia był.
Na zwycięzców obu kategorii czekały nagrody indywidualne oraz drużynowe. W kategorii Old Boys zwyciężyła drużyna Warmlift Old Boys Team, zaś w kategorii Open zwyciężyli wychowankowie Biedrzy. Gdy na stadionie trwały jeszcze piłkarskie zmagania, na plaży Słoneczny Brzeg w Rukławkach uczestniczki regat żeglarskich pod tytułem Świtezianki zaplatały takie oto piękne wianki, a niedługo później załogi przemierzały wody jeziora Dadaj. Sobotnią propozycją na udane spędzenie wieczoru był Biskupiecki Kabareton, którego kolejna już edycja odbyła się w Amfiteatrze Miejskim. Na scenie jako pierwszy wystąpił aktor kabaretowy, filmowy i teatralny Grzegorz Halama.
Worka, ja wiedziałem, że tak będzie. Tak. Ja wiedziałem, że tak będzie, mógł wziąć śpiworek. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem.
Występowało mi się świetnie, super kontakcie z publicznością i ludzie się dobrze bawili. Jestem przezadowolony. Biskupiec jak najbardziej.
Solidną dawkę humoru okraszoną magią i iluzją zaprezentował natomiast pan Lee.
Dużo osób mówi, że to kabaret, jedni mówią, że to stand-up, bo mam taki bardziej mocniejszy język, natomiast ja robię tak na dobrą sprawę one-man show i to nie jest ani kabaret, ani stand-up, tylko jeszcze coś spoza w ogóle tych dwóch działów, nie? Jeszcze łączę to z iluzją, więc to już w ogóle jest co innego. Natomiast wydaje mi się, że to środowisko powinno się tak trochę pootwierać na siebie nawzajem i to by było super. Wydaje mi się, że też to w tą stronę zmierza trochę.
Ostatnią z gwiazd wieczoru był kabaret Czwarta Fala.
Tu od razu od wejścia widać było, że to jest taka publiczność na tak, jak my to mówimy w takim żargonie.
Publiczność responsywna, to jest takie mądre słowo.
Tak. Bardzo fajnie wciągali się w jakieś rozmowy, w żarty, także naprawdę publiczność na...
Fajnie, na luzie ten amfiteatr jest mały może, ale jest taki fajny klimacik.
Jest bliższy kontakt z widzem, że czuć te reakcje, słychać te śmiechy, można jakieś takie drobne gesty wygrywać na scenie, to jest wszystko widoczne, bo na większych obiektach to jest ciężko takie coś przemycić, a tutaj naprawdę tak kameralnie było i widać było to, czuć było taki ten fajny klimat, który się załączył.
Tak, było bardzo sympatycznie, naprawdę.
Mhm.
Najlepszą ocenę tegorocznemu biskupieckiemu kabaretonowi wystawili sami widzowie.
W sumie najbardziej to pan Lee mi się podobał.
Czwarta Fala, też bardzo fajny był. Oglądam go często na Facebooku.
Pan Lee rewelacja, naprawdę.
Uwielbiamy kabarety z rodziną oglądać i wychodzić od małego z dziećmi.
Byliśmy w zeszłym roku i w tym roku, także podoba nam się, przychodzimy cyklicznie, także na pewno nam przyjdziemy następnym razem.
Ja to jestem pierwszy raz tutaj w Biskupcu na kabarecie, także jest fajny, nie?
Warto przyjechać, poglądać.
Sama rozrywka, wesoło i tak dalej, nie?
Przed nami wakacje pełne wyjątkowych wydarzeń, dlatego uważnie śledźcie profil Biskupca, gdzie znajdziecie m.in. kalendarz letnich atrakcji w gminie Biskupiec. W sobotni wieczór w Ostródzie rozegrano finał Banku Spółdzielczego w Szczytnie Wojewódzkiego Pucharu Polski. Rywalem BKS Tęczy Biskupiec, tak jak w ubiegłorocznym finale, była Concordia Elbląg. Niestety, tak jak w tamtym roku, tak i w tym, piłkarze Tęczy musieli uznać wyższość zespołu z Elbląga. Mimo przegranej 1-6 biskupieckich piłkarzy swoim dopingiem przez całe spotkanie, jak i po jego zakończeniu, wspierała pokaźna i głośna grupa kibiców. W niedzielę w ramach 26. Warmińsko-Mazurskich Dni Rodziny MOPS w Biskupcu oraz OSP Kobułty zorganizowały rodzinną grę terenową wokół jeziora Kraksy. Niezapomniany dzień pełen gier, zabaw i przygód zakończyło wspólne ognisko. W niedzielny wieczór odbył się Światowy Dzień Jogi. Zajęcia dla dzieci i dorosłych poprowadziły instruktorki Magdalena Jarońska-Gacioch i Żaneta Hołownia. 28 i 29 czerwca do Rasząga ponownie zawitają miłośnicy offroadowych zmagań z całej Polski. Na załogi czekają dwa etapy, nocny i dzienny. Startujący zmierzą się ze sobą w czterech kategoriach: Extreme Mechanic, Extreme Electric, Turystyk i Wyczyn. Zachęcamy do oglądania zmagań i kibicowania. Zapraszamy na trzecią edycję Biesiady Warmińskiej w Czerwonce. Jak co roku na scenie zaprezentują się zespoły ludowe z Warmii i Mazur oraz spoza naszego regionu. Na stoiskach można będzie spróbować przepysznego swojskiego jadła i zakupić wyjątkowe rękodzieło. A na najmłodszych czekać będą dmuchańce i zjeżdżalnie. 6 lipca widzimy się w Czerwonce. Zapraszamy na wakacyjną naukę pływania dla dzieci. Zajęcia będą odbywać się na plaży Słoneczny Brzeg w Rukławkach. Kurs przeznaczony jest dla dzieci od 6 roku życia, a płatność za niego wynosi 200 zł. Liczba miejsc jest ograniczona. Szczegółowych informacji udziela Centrum Kultury, Turystyki i Sportu w Biskupcu.